Dzień dobry, bracia i siostry. Dziś, zanim cokolwiek zrobimy, oddajmy ten dzień Panu w potężnej porannej modlitwie. Ty, który obudziłeś się, szukając znaku od Boga, wiedz, że On mówi do ciebie w tym momencie. Ta modlitwa umocni twoją wiarę i otworzy drogi, aby Duch Święty prowadził każdy twój krok. Ojcze Niebieski, w imię Jezusa chwalę Cię i dziękuję Ci za kolejny dzień życia. Dziękuję, że odnawiasz swoje miłosierdzie nad nami każdego ranka. Jak jest napisane w Lamentacjach 3:22-23. Niewyczerpane są łaski Pana, nie ustaje Jego miłosierdzie. Każdego poranka odnawia się na nowo, wielka jest Twa wierność. Panie, ufam Tobie, bo wiem, że jesteś moją ucieczką i twierdzą, moją pomocą w każdej sytuacji. Dzisiaj, Ojcze, staję przed Tobą z wdzięcznym sercem. Wiem, że każdy poranek jest Twoim darem, nowym początkiem, nową szansą na życie zgodnie z Twoją wolą. Moje serce napełnia się nadzieją, pamiętając, że jesteś wierny i że bez względu na to, co mnie spotka, nigdy mnie nie opuścisz. Panie, oświeć moją drogę i umocnij moją wiarę. Niech każdy mój krok będzie prowadzony przez Twojego Ducha Świętego. Jak mówi Psalm 118:24, oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się i weselmy w nim. Raduję się, bo wiem, że Twoja potężna ręka jest nade mną i że wszystko, co uczynię, będzie dla Twojej chwały. Ojcze, powierzam Ci moje myśli, słowa i czyny. Pomóż mi przeżyć ten dzień zgodnie z Twoimi zasadami, działać z mądrością i miłością, szerzyć Twoje światło wszędzie tam, gdzie się znajdę. Dziękuję, że mnie podtrzymujesz i jesteś moją bezpieczną przystanią. Ufam Tobie i wywyższam Cię, bo wiem, że uczynisz wielkie rzeczy w moim życiu dzisiaj. Panie, całkowicie oddaję Ci moje życie, marzenia, lęki i troski. Wiem, że bez Ciebie nic nie znaczę, dlatego poddaję się Twojej suwerenności. Przejmij kontrolę nad moim umysłem, sercem i całym moim jestestwem. Niech moje kroki będą kierowane przez Ciebie i niech nic mnie nie odciągnie od Twojej drogi. Ojcze, wszystko, co mam i kim jestem, należy do Ciebie. Moja przeszłość, teraźniejszość i przyszłość są w Twoich rękach. Rezygnuję z mojego własnego rozumienia i ufam Twojej mądrości, bo wiem, że Twoje plany są większe i lepsze niż moje. Jak jest napisane w Księdze Przysłów 3:5-6. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Myśl o Nim na wszystkich swych drogach, a On prostować będzie Twoje ścieżki.
Panie, niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski. Niech nie przywiązuję się do rzeczy tego świata, ale najpierw szukam Twojego królestwa i Twojej sprawiedliwości. Wyrzekam się wszelkich trosk, lęków i niepewności, bo wiem, że jesteś wierny i spełnisz wszystkie swoje obietnice wobec mnie. Powierzam Ci wszystko, bo w pełni Ci ufam. Wszechmogący Panie, w imię Jezusa błagam o Twoją ochronę nad moim życiem dzisiaj. Wiem, że wokół mnie toczą się duchowe bitwy, ale ufam, że jesteś moją tarczą i twierdzą. Osłoń mnie swoją krwią, bo wiem, że żadne zło mnie nie dosięgnie, gdy jestem pod Twoją potężną ręką. Jak mówi Psalm 91:11, bo swoim aniołom polecił, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. Panie, poślij swoich aniołów, aby mnie otaczali i chronili przed wszelkimi pułapkami wroga. Ojcze, odrzucam wszelkie działanie zła przeciwko mojemu życiu. Żadna broń ukuta przeciwko mnie nie ostoi się, bo jestem strzeżony przez Ciebie. Uchroń mnie przed ukrytymi sidłami, złymi słowami, zazdrością i duchowymi atakami. Niech każda strzała wroga zostanie złamana teraz w imię Jezusa. Panie, prowadź moje kroki, abym szedł bezpiecznie i mądrze. Niech Twój Duch Święty wskazuje mi właściwą drogę, oddalając mnie od wszelkiego niebezpieczeństwa i oszustwa. Boże mocy, błagam, abyś oświecił mój umysł i dał mi rozeznanie do podejmowania właściwych decyzji. Niech moje myśli będą chronione przed wątpliwościami i lękiem, a moja wiara będzie umocniona. Wierzę, że dzisiaj dajesz mi znak, potwierdzając, że jesteś ze mną i że jestem przez Ciebie strzeżony. Ojcze, odpoczywam w pewności, że Twoja obecność towarzyszy mi w każdej chwili. Panie, w Tobie znajduję moją duchową twierdzę. Ty jesteś moją niewzruszoną skałą, moim bezpiecznym schronieniem w trudach życia. Wiem, że duchowe bitwy istnieją, ale wiem też, że w Chrystusie jestem więcej niż zwycięzcą. Przyodziej mnie, Ojcze, w Twoją zbroję, abym mógł stawić czoła wszelkim atakom wroga. Jak mówi Twoje słowo w liście do Efezjan 6:1-1. Przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Daj mi siłę, aby nie poddawać się wobec wyzwań. Niech moja wiara będzie niewzruszona, nawet gdy trudności staną przeciwko mnie. Wiem, że wróg chce osłabić moją ufność, ale ogłaszam, że stoję mocno na skale, którą jest Chrystus. Nic nie oddzieli mnie od Twojej miłości i żadna burza mnie nie powali, bo moje życie jest w Twoich rękach. Ojcze, odnów moje siły jak u orła, abym biegł i nie męczył się, abym szedł i nie ustawał.
Jak mówi Księga Izajasza 40 rozdziału 31 wers, lecz ci, którzy zaufali Panu, nabierają siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Czekam na Ciebie, Panie, bo wiem, że Twoja moc mnie podtrzymuje. Obdarz mnie duchem odwagi i śmiałości, abym nigdy nie bał się zła, bo Ty jesteś ze mną. Niech moje życie będzie naznaczone wytrwałością i niezachwianą ufnością w Ciebie. Kochający Ojcze, błagam o mądrość i rozeznanie, aby moje decyzje były kierowane przez Ciebie. W świecie pełnym oszustw i pułapek potrzebuję Twojego prowadzenia. Jak mówi list Jakuba 1:5, a jeśli komuś z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza hojnie i bez wypominania, a będzie mu dana. Pomóż mi odróżniać to, co pochodzi od Ciebie, od tego, co nie jest zgodne z Twoją wolą. Niech moje duchowe oczy będą otwarte, aby rozpoznawać plany wroga i unikać wszelkich pułapek. Nie chcę działać według własnej woli, ale iść za Twoim nauczaniem, ufając, że Twoje drogi są doskonałe. Wybaw mnie, Ojcze, od wszelkiego zamętu, wątpliwości i oszustwa. Niech nie kierują mną przemijające emocje, ale Twój Duch Święty. Daj mi zrozumienie, by podejmować właściwe decyzje i rozwagę, by mówić i działać zgodnie z Twoją wolą. Niech słowa, które wypowiadam, będą mądre i budujące, przynosząc pokój i wskazówki tym, którzy mnie otaczają. Pomóż mi więcej słuchać niż mówić, rozumieć, zanim osądzę i szukać Twojego prowadzenia przed każdym działaniem. Wierzę, że krocząc w Twojej mądrości znajdę łaskę i pokój na wszystkich moich ścieżkach. Panie, przychodzę do Ciebie, szukając odnowy i przebaczenia. Wiem, że moje błędy i grzechy często oddalają mnie od Twojej obecności, ale wierzę w Twoją nieskończoną miłość i miłosierdzie. Jak mówi Twoje słowo w pierwszym liście Jana 1:9. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam odpuścić grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Dziś otwieram swoje serce i żałuję wszystkiego, co nie podobało się Tobie. Ojcze, odnów mój umysł, moje myśli i moje serce. Zabierz ode mnie wszelką urazę, wszelki żal i każdy ciężar, który nie pozwala mi w pełni żyć Twoją łaską. Chcę być nowym stworzeniem, przemienionym przez Twoją miłość. Jak jest napisane w drugim liście do Koryntian 5:17, jeśli więc ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co dawne, przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Wierzę, Panie, że jestem odnawiany i umacniany, by żyć według Twojej woli. Daj mi serce gotowe do przebaczenia, Ojcze. Wiem, że często trzymanie urazy powstrzymuje mnie przed pójściem naprzód. Nie chcę dźwigać niepotrzebnych ciężarów, dlatego powierzam w Twoje ręce każdy ból i każde rozczarowanie. Naucz mnie przebaczać tak, jak Ty mi przebaczasz, bez ograniczeń, bez urazy. Jak Jezus nauczał w Ewangelii Mateusza 6:14, jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Dziś wybieram przebaczenie i uwalniam się od wszelkiej goryczy. Odnów moją duszę, Panie. Wiem, że są rany w moim sercu, które tylko Twoja miłość może uzdrowić. Dotknij każdej dziedziny mojego życia, która potrzebuje przemiany. Odnów moją wiarę, moją radość i moją nadzieję. Daj mi siłę, bym mógł iść naprzód, bez strachu przed przyszłością, bo wiem, że jesteś ze mną. Ojcze, napełnij mnie Twoim Duchem Świętym. Chcę być odnawiany każdego dnia, żyjąc w świętości i szukając Twojej obecności. Daj mi siłę, bym pokonał pokusy i trwał mocno w Twoim słowie. Nie chcę upodabniać się do tego świata, ale pragnę przemiany poprzez odnowienie mojego umysłu, jak naucza list do Rzymian 12:2. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie umysłu waszego, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Dziękuję Ci, Panie, za to, że każdego dnia dajesz mi nową szansę. Wiem, że jestem niedoskonały, ale ufam, że Twoja łaska jest wystarczająca, by mnie podtrzymać. Chcę żyć tak, by Cię zadowolić, przestrzegając Twoich przykazań i oddając Ci cześć. Pomóż mi zachować czyste serce, wolne od osądu i gotowe do miłości, jaką Jezus nas umiłował. Powierzam w Twoje ręce wszystko, kim jestem i wszystko, co mam. Wiem, że z Twoim przebaczeniem i odnowieniem mogę iść naprzód z pokojem w sercu. Dziękuję Ci, że mnie oczyszczasz, odnawiasz i umacniasz. Wierzę, że jestem przebaczony, odnowiony i gotowy, by żyć tym, co najlepsze, co dla mnie przygotowałeś. Panie, wychwalam Cię i wywyższam, bo wiem, że jesteś ze mną w każdej chwili. Dziś powierzam Ci wszystko, ufając, że Twoja wola jest doskonała. Wiem, że nie jestem sam, bo Twoja obecność mnie umacnia. W obliczu trudności pamiętam Twoją obietnicę z Księgi Jeremiasza 29:911. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieję.
Wiem, że moja przyszłość jest bezpieczna w Tobie. Ojcze, w tej chwili ogłaszam, że moje życie jest objęte Twoją mocą. Żadne przeciwności nie będą w stanie mnie powalić, bo w Tobie jestem umocniony. Jak mówi list do Filipian 4:13, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wybieram zaufanie, wybieram wytrwałość, wybieram trwanie, bo wiem, że Twoje obietnice nie zawodzą. Dziękuję Ci, Panie, że mnie słyszysz, chronisz i odnawiasz. Wiem, że Twoje światło świeci nade mną i że Twoja łaska mnie podtrzymuje. Dziś przyjmuję pokój, który pochodzi od Ciebie, ten pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wiem, że niezależnie od okoliczności, Ty jesteś ze mną, prowadząc każdy mój krok. Niech ten dzień będzie naznaczony Twoją obecnością, odpowiedziami, ochroną i otwartymi drzwiami. Niech każda wątpliwość i strach zostaną rozproszone, a pewność Twojej wierności wypełni moje serce. Wiem, że jestem przez Ciebie umiłowany i że Twoja miłość usuwa wszelki lęk. Ojcze, błogosław życie każdej osoby, która modli się razem ze mną. Niech każdy poczuje Twoją obecność i zostanie dotknięty Twoją mocą. Niech każde serce zostanie przemienione, każda łza otarta, a każda prośba wysłuchana w odpowiednim czasie. Wiem, że nie ma modlitwy bez odpowiedzi, dlatego odpoczywam w Tobie. Ogłaszam w imię Jezusa, że ten dzień będzie pełen zwycięstw, pokoju i duchowego wzrostu. Wróg nie będzie miał nade mną mocy, bo jestem chroniony przez Pana. Będę kroczył z pewnością, że Twoja ręka jest nade mną i że wszystko działa na moje dobro. Wierzę, przyjmuję i ogłaszam, że Twoja chwała objawi się w moim życiu w potężny sposób. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że działasz, nawet gdy tego nie widzę. Moja wiara jest zakorzeniona w Tobie i nic nie może mnie zachwiać. Niech Boża obecność wypełni Twój dom, Twoje serce i Twoją rodzinę. Niech pokój Pana Cię otoczy, a błogosławieństwa z nieba zostaną wylane na Twoje życie. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, polub ten film i napisz Amen w komentarzu jako wyraz wdzięczności Bogu. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać przesłania wiary i podziel się nimi z przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób zostało pobłogosławionych. Jeśli masz prośbę o modlitwę, zostaw ją w komentarzach. Będę się za Ciebie modlić. Nie wychodź, zanim nie obejrzysz polecanej playlisty obok. Jestem pewien, że te modlitwy jeszcze bardziej umocnią Twoją wiarę. Niech Bóg Cię obficie błogosławi, umacnia i strzeże na wszystkich Twoich drogach. W imię Jezusa. Amen.